Witam serdecznie, Odyn z tej strony, kolejny dzień, kolejne przygody. I słuchajcie, jestem w Mysłowicach i tutaj też zostanę. Jak wiecie bądź nie wiecie, jak oglądaliście poprzedni film, to wiecie, że tutaj w nocy przyjechałem. No i dzisiaj wam będę nagrywał relację z tego, jak będę pomagał Kasi Sobocie, archeolog w szpilkach, w namierzaniu różnych rzeczy na wykopie, ze względu na to, że w ścisłym centrum Mysłowic jest otwarty wykop i są chyba badania ratunkowe albo po prostu jakiś nadzór nad cmentarzem, bo są tam prace. Cmentarz od XIV wieku używany do 1810 roku. Są tam jakieś zwłoki, szczątki oczywiście zwłok, jakieś kości. I moim zadaniem będzie namierzenie przeróżnych rzeczy, które tam występują, czyli po prostu praca w wykopie z detektorem metali. Zabieram się i jadę na miejsce, bo już jest 4 po 8. Super pogoda się zapowiada, bo jest tak bez słońca rzeźko. Już wam pokazuję, gdzie spałem. Tylko ogarnę tu jeszcze te wszystkie rzeczy przed wyjściem, bo chcę już po prostu za kółko siąść i jechać. Burdel mam niesamowity, nieposprzątane nic, bo no nie było czasu, po prostu nie było czasu. No dobra, jestem leniem, no. Spałem w mojej miejscówce na Hubertusie. Bardzo mi się tu podoba, tam płynie Rawa. I w zasadzie mogłem spać w domu, ale nie lubię. <laughs> Wolę ten vanlife. Jakoś tak wszystko człowiek ma pod ręką i jakoś tak spokojnie. A znosić znowu wszystko do tego mieszkania wieczorem bez sensu. A i tak będę zaraz wyjeżdżał. Jeszcze nie wiem gdzie. No ale na razie jadę Kaśce pomóc. Ała. Będzie jagoda, może będzie saper. Będzie ciekawie. 8:07, 17 stopni. Wioko byłko. Jeszcze nawet plecaka wczoraj z tych świętokrzyskiej nie ubrołech, nie rozebrałech. Co to tam piszczy, jakieś krzoki. To nic wielkiego, kobyłko, nie bój się krzoków. Mysłowice. Chyba najszybciej wyludniające się miasto, jeżeli chodzi o Śląsk. Tak mi się wydaje. Coś takiego kiedyś gdzieś przeczytałem i ścisłe centrum, takie trochę. Ale mi się to zawsze podobało w Mysłowicach. Jest jak jest. Trochę tam, na przykład tutaj takie opuszczone stare auto. Mogę jechać, mogę jechać. Myk. Tu są chyba te wykopy. Ulica Staromiejska. I tu gdzieś chyba te Poszukiwania będą. To jest jakaś abstrakcja, żeby się tu teraz skapnąć, o co tutaj chodzi w ogóle, nie? To jest naprawdę jakiś wyższy poziom nie wiem czego. Są gagatki. Są gagatki. Udało mi się do nich dojechać. Przy kościele. No to witamy Kasię, no.
Witamy Adama. <laughs>
Słuchaj, ja mam do ciebie proste pytanie, żeby widzowie wiedzieli, o co tutaj chodzi. Co tu się dzieje i gdzie jesteśmy?
Został Adam, jak przy każdej okazji moich badań archeologicznych, zaproszony do Mysłowic, właściwie do centrum Mysłowic, bowiem w miniony czwartek w ramach nadzoru archeologicznego ujawniłam tutaj cmentarzysko przykościelne.
Kościół jest za nami i kościół jest z XIII wieku.
Tak, kościół, data jego ufundowania to jest rok 1300 i my wiemy o tym, bo to zawsze tak było, kiedy były kościoły średniowieczne, no to były cmentarze przykościelne i rzeczywiście to cmentarzysko tutaj datowane jest od XIV wieku do roku 1810. Co nastąpiło potem? Potem odebrano jakoby własność kościołowi, jeśli chodzi o ten teren ogrodzony.
Mhm.
W związku z tym przesunięto ogrodzenie bliżej kościoła i domniemanie początkiem XX wieku ponoć dokonano tutaj ekshumacji. No jak się okazuje, nie bardzo wyekshumowano tutaj szczątki ludzkie, dlatego że my mamy tutaj regularne cmentarzysko.
Tak. Wy jesteście teraz na płotku, a tu jest ten teren, o którym Kasia mówi. No i może przejdziemy od razu do pokazania tego, co się udało do tej pory tobie tutaj namierzyć i...
Tak, tak. No jeszcze Ci dodam tyle, że na chwilę obecną mamy odkrytych 10 obiektów, z czego jestem pewna, że 3 z nich to groby, wśród których są widoczne zarysy drewnianych trumien.
O.
Natomiast pozostałe te 7 obiektów to są po prostu szczątki ludzkie, kości ludzkie, ale bez układu anatomicznego. Więc w jaki sposób dokonywano tej ekshumacji? No raczej w słaby.
Po macoszemu, jak to Artur zwykł mawiać.
Tak, tak.
Natomiast ty mnie tu potrzebujesz do tego, żeby ponamierzać ci te obiekty żelazne.
Jak najbardziej. Ja jak zawsze, Adam się tym różni od wielu moich znajomych detektorystów, bo Adam nie przyjeżdża tylko, i to by było fajne, gdybyście o tym wiedzieli, Adam nie przyjeżdża tylko i nie lata sobie pik-pik, ale jest wdzięczny za to, że jest na badaniach archeologicznych i pomaga nam w pracy. Ale tak, głównie chodzi o namierzanie. <laughs> O namierzanie, bo już dużo masz tutaj chyba wykopanych rzeczy.
Ja tak wstępnie tylko powiem, że w słuchawkach czy tam w głośniku jest ekstremalny harmider, bo to jednak jest... Być może kiedyś tutaj był parking, bo się dopytywałem tutaj takiej pani chyba włodarza, który tutaj nadzoruje tę pracę i wcześniej tu był parking, a wcześniej wiadomo co tu było.
Centrum miasta. Tak.
Ja tylko tak przypuszczam, że może jakieś bazarki były, wiecie, jakiś odpust, coś, jakieś jarmarki, może tu konie tam w średniowieczu gdzieś tam stały i coś ci ludzie gubili, jakieś, wiecie, może jakieś pielgrzymie te badże, jak się to nazywa, czekaj, pielgrzymie, to takie wpinki może będą.
Odpusty, no. A, no tak, no tak.
Może, wiecie, chwalili tutaj pana, więc może jakieś złote monety, no.
Jedno jest pewne, że wśród tych grobów, które będziemy odkrywać, bo już wiemy, że jest ich więcej, na pewno nie możesz się spodziewać, żeby wyposażenie grobowe było jakoś bogate.
To zawsze. Mhm.
Dlatego, że mówimy o czasach już silnej wiary chrześcijańskiej, więc właściwie taki, jaki nagutki przyszedłeś na świat, taki wrócisz do Pana Boga, do nieba.
Tak.
Ale jest możliwe, że znajdziemy.
Ja bardziej liczę właśnie na to, że ktoś przechodził tutaj, coś upuścił między tymi grobami, coś w tym stylu, nie?
A mnie by się podobało, Adam, jakbyś odnalazł, wiesz, medaliki, krzyżyki, ewentualne obrączki.
Czy jarmark później. A to też, to swoją drogą, no. Tak.
To byłby czad.
No.
Zresztą, moi drodzy, jak jest Adam, a to są chyba piąte wykopaliska, w których jesteś ze mną?
Teraz tego nie policzę. Natomiast któreś z kolei, któreś na pewno, no.
Ale jest ich sporo, tak. <laughs>
Dobra, idziemy zobaczyć, co Kasi się udało znaleźć. Dobra, tutaj mamy na razie pudełeczka i pierwsze otwierasz? Pierwsze otwierasz i opowiadasz?
Tak, na początku pokażę Wam te fragmenty, te szczątki kostne, które ujawniły się tutaj obok tej latarni.
Okej.
I zasadniczo tutaj, w malutkim wykopie, bo on miał 2 metry na metr, udało się odkryć grób kobiety, około 30-letniej i dwójki małych dzieci. Te szczątki, żeby nie było dramy, można już dotykać gołymi dłońmi, dlatego że one są wyczyszczone. I tutaj macie na przykład żuchwę tejże kobiety. No i co jest ciekawe, właściwie odkryta jest tutaj jedna patologia, jeśli chodzi tutaj o szkielet tej kobiety. Tutaj widzicie, moi drodzy, drugi kręg szyjny i trzeci, mianowicie obrotnik i trzeci kręg. I zobaczcie, że one w ogóle powinny być od siebie oddzielone. Ja początkowo myślałam, że będzie to schorzenie zwane krótką szyją, ale okazało się, że to jest typowa patologia, do której doprowadziło na przykład albo przez bardzo długi czas spanie w niewygodnej pozycji, albo wykonywanie jakiejś pracy, która właśnie doprowadziła do takich zmian, jeśli chodzi w odcinku szyjnym.
Mhm.
Więc to jest właściwie to, co pozostało z tej kobiety, bo tutaj te wszystkie groby są odkrywane, Adam, bez układu anatomicznego. Więc tak, więc widać, że ktoś tu coś robił, ale nie w taki sposób, jaki byśmy oczekiwali.
Wymieszane.
No i jeszcze z profilu ujawniony został grób dwójki małych dzieci i tutaj pokażę. To są oczywiście fragmenty czaszek tych dzieci i tutaj mamy około dwulatka i około roczku dzieciątko, kość czołowa, kość nosowa, wiadomo, oczodoły.
Mhm.
Ale po czym my wiemy, że to były dzieci i w jakim wieku? Jeśli chodzi o dzieci, nie ustala się płci.
Ponieważ, żeby ustalić płeć u dzieci, musimy zrobić badania DNA.
Okej.
Ale one mają tutaj zachowane fragmenty żuchwy lub szczęki. A to już jest dla antropologa bardzo dobry, dobitny dowód do tego, żeby zinterpretować wiek w chwili zgonu.
Okej.
No i teraz jest pudełeczko czwartkowe.
Czwartkowe, no jest tutaj tego.
<laughs> Mianowicie, zobaczcie sobie, tutaj mamy przede wszystkim podzielone na wykopy. O, tutaj zobaczcie, wzięłam pierwsze z brzegu. Zobaczcie sobie, że tu są szczątki kostne. Prawdopodobnie dziecka małego. Oczywiście samą analizę antropologiczną będę dopiero robiła w gabinecie, więc póki co one są zbierane, segregowane odpowiednio. No i tu piękna rzecz, mianowicie, jak wiecie, ceramika. Ceramika dla nas jest cudownym datownikiem. No i tutaj ona oczywiście nosi w swoim wyrazie jakoby cechy średniowiecznej, ale ona już średniowieczna nie będzie, bo zobaczcie sobie polewę. Dlatego ja tą ceramikę datuję na XVI-XVII wiek. No i co? Myślę, że w dniu dzisiejszym ujawnimy kolejne groby, no bo już je właściwie ujawniliśmy.
No. Tak, i teraz idziemy zobaczyć te trumienki.
Tak.
Mój pierwszy sygnał tutaj koło tej mazi takiej ładnej, koło tej jej góreczki tutaj. Proszę bardzo. Jak pięknie kunia widać. Jan Kazimierz. 1600, któryś tam 60 rok. Widać kunia, pogoń, a po drugiej stronie nie widać nic. Mamy piękniutki kolorek. Gdzie on jest? Jest moneta. I czyżby kolejna boratyna? Idziemy wyczyścić. Tym razem z orzełkiem. A z drugiej strony pyk. Boratyny. Kasia przyszła i mówi, patrzcie, kawałek ceramiki renesansowy, bo zielona polewa.
Powiedział?
<laughs> Mówię, że Kasia przyszła, mówi, dała mi kawałek ceramiki i mówi, że renesansowa, bo zielona polewa, tak?
To jest kafel, tak, renesansowy.
Ale to jest kafel z pieca.
Piecowy, tak, tak.
Okej.
Warto by było to, co teraz ten urobek, bo to jest wszystko w tym urobku znalezione.
Tu u góry.
No nie, no.
A teraz guzicek. Zwykły guzicek.
Generalnie jesteśmy w miejscu w wykopie numer 1, w którym wyszły właśnie trzy zarysy trzech regularnych jam grobowych i docelowo to jest oczywiście w tej chwili niedoczyszczone, bo będziemy się zajmować tym dzisiaj, bo wróciliśmy po kilku dniach i widać zarysy jam grobowych. Co ciekawe, miejscowo widać pozostałości takiego zmurszałego drewna, co znaczyło, że osoby te zostały pochowane w trumnach, w drewnianych trumnach.
Mhm.
Natomiast o dziwo, mimo że widzicie w miarę regularną właśnie jamę grobową, no to niestety układ nadal Anatomicznego nie ma zachowanego, co znaczy, że na przykład tutaj znajdujecie kręgi, tu znajdujecie na przykład, nie wiem, jakieś kości ręki, a gdzieś w ogóle po środku kość piętową. Tak więc no jest przemieszanie totalne.
Czyszczenie profili i znalezisko na oko. Zaraz wam nagram.
Ja to dużo monet znajduję bez wykrywaczy i to jest przerażające.
<laughs> Jeden fening 1862, Mennica A. To z łopaty jagody krzyżyk wyszedł. Krzyżyczek ładny.
Ładna patyna, ten zielony.
Z chałtki. Proszę. Nie, to przyniósł Jagódka, w łopacie przyniósł. Zaraz go ładnie wyczyścimy, no. Taki krzyżyk, masywny strasznie.
Ładny, gruby.
Masywny. Był chyba z...
Z oczkiem, oczko tylko jest chyba przegięte, nie?
Albo jest kawałek łańcuszka, który już się zepsuł, ale widać tu Jezusa.
Możliwe.
Coś mikroskopijnego, ale coś kształtnego. Jest tu korona. Słuchajcie, przedmucham to. Jest to ewidentnie korona i to jest jakaś wpinka? To jest ciekawe. Bardzo ciekawe. Piękny sygnalik. I już sprawdzamy, co to. Moneta! Srebrna czy nie srebrna? Guzik! Guzik, a nie moneta. To jest moja pierwsza kość, na którą natrafiłem, przeczesując ten teren. Kręgosłup. Jak tu jest głośno. Tu siedzi Kasia. Robi jakąś tam dokumentację. A ja tu mam jakiś krążek. I oby się nie okazało to kolejną boratyną, bo... A może to srebro będzie? A może nie? Zaraz, zaraz się okaże. Jest cienkie. Jest cienki i wygląda na boratynkę. Patrzcie, jakiś szpetny. Kazimierz. Jan Kazimierz. I kuń. 1660. Solima. Wszystko widać na tej monecie. Przepiękna jest. Kolejna dziura i zieleń się pokazała. Czyżby kolejna boratyna wstrętna? Wszystko na to wskazuje. Znowu trzeba podczyścić i wam się włączę i pokażę. O, coś będzie na niej widać. Coś na niej zobaczymy. Kolejna boratyna. Jagódka może coś będzie miał. Co ma Jagódka? Co ma Jagódka?
Zaraz będziemy wiedzieli. Coś na pewno kolorowego?
Tak. Albo...
Albo nie. Zaraz się włączymy. Niestety jagódka ma gwoździa. W dalszym ciągu tam prace trwają. A ja tu teraz znalazłem taką sztabkę ołowiu. O ile to ołów. Nie no, czuć, że jest takie miękkie to. Nie ma nic charakterystycznego poza tym, że to jest taka sztabeczka. Żadnych punc, ani M, ani B. Jakaś korona by się tu przydała, coś. Z tego dołka tutaj w końcu jakaś prześliczna rzecz. I to będzie jakaś plomba. I ona będzie, ale będzie miała fajne bicia. Dajcie mi chwilę, wyczyszczę ją i zaraz ją wam pokażę z bliska. 33 i z drugiej strony coś jest. Tu jest to czytelniejsze. 33 Z I I. Oj, wy lepiej widzicie. Wy lepiej będziecie w stanie zobaczyć. A teraz taka drobinka. Ja buzi widzę. Na pewno to była jakaś malutka zawieszka. Albo wsówka nawet. Bo tu jest taki, widzicie, taki element, który można by było wsunąć kaś. Albo u góry mocowanie na jakiś rzemyk czy coś. Jak ślicznie, jak ślicznie. Wyczyścimy ją jeszcze w ziemi. Czy to guzik? Nie, moneta chyba. Czyżby znowu nudna boratyna? Tak się chyba zapowiada. No niestety taka warstwa ziemi, że akurat boratyny wychodzą. To się okazało, moi drodzy, że to jest srebro. Widać, że to jest srebro, tylko trzeba to doczyścić w jakiś sposób. Natomiast tutaj macie groby. Tutaj macie kości. Jeden grób z takimi wymieszanymi kośćmi. Tam są czyszczone. Jeden, drugi jakiś taki podłużny. Tu prawdopodobnie gdzieś trzeci. O, i trzeba będzie przejrzeć tą ziemię. Tutaj cię pieszczy jeszcze gdzieś. Okej, dobra, wszystko widzę, już ogarniam. On coś tam ma. On coś tam ma. Gwóźdź? A tu jest kość. Kość. A widać to drewno z tych trumien?
Tu chodź, zobacz.
Tutaj jest, tu.
Adam.
Tu jest, a takie rozwalone. Jest?
Widzisz? No zobacz, to brązowe to jest trumny i wkop ziemi, nie?
Czekam. A no tak, faktycznie widać, no.
Jak był.
Ja wkop ziemi, a tu to brązowe to trumna. I tutaj też jakiś wkop. Też kawałek jakiegoś drewna. Ale jakiś dziwny to trumna.
Bo to jest dla dzieci.
Ona jakaś się skompresowała. Ile to?
Nie, to jest taka malutka, dla noworodka.
No. Dobra. I kostki wszystkie wkładane i opisywane. Patrzcie, kości długie. Myk. A tu z tej łodziurki kolejne sreberko. Myk. Z jakąś trójką. Nie potrafię tego zidentyfikować. Albo G.
Jakaś trójka, zjedzona trochę ta moneta. Ale ewidentnie jest jakaś trójka. Może się uda ją zidentyfikować, tą monetę. Ładnie się świeci. Myk. 5 chwil później przyszła Kasia i będziecie mieli teraz okraszone to fajnym komentarzem. A co okraszone? A no to, bo tutaj już się wyeksplorowało więcej.
Tak, zeszliśmy kolejny poziom niżej, tak.
Słuchamy. Zejdźmy poziom niżej, żeby był dokładnie.
Nie dość, że schodzimy tutaj, jeśli chodzi o groby, poziom niżej, to my musimy zejść poziom niżej. I teraz tak, widzimy tutaj dwa groby. Ten będzie ciekawszy dla nas, bo zobaczcie sobie tą brązową linię, która biegnie naokoło. To są pozostałości trumny. Dodatkowo można tutaj zbliżyć. Zobaczcie, że jeszcze jest zachowane drewienko. Natomiast kości były tutaj bardzo luźne i przemieszane. Ewentualnie tutaj jest jedna z kości ręki, kości długich zachowana. Natomiast tutaj ten grobek obok, no to on jest chyba pierwszym naszym grobem, w którym mamy w miarę układ anatomiczny, bo można zobaczyć, że tutaj przebiegają kości długie ręki, są fragmenty kręgów szyjnych, piersiowych, lędźwiowych. Mamy tutaj prawą miednicę i mamy kości długie nóżek. No niemniej dwójka dzieciaczków obok siebie. To było bardzo częste, że dzieci chowano blisko siebie. Co więcej, prawdopodobnie wiek zgonu jest tak zwany okołoporodowy. Wiadomo, w tamtych czasach była wyższa śmiertelność, w szczególności właśnie dzieciaczków w tym wieku.
I widziałem, że jeszcze sprawdzałaś wschód-zachód.
Tak, one mają orientację bardzo dobrą, właśnie wschód-zachód, czyli podobnie do kościoła. Mają bardzo dobrą orientację, więc wiemy, że jest to cmentarz chrześcijański jak najbardziej. No i co? Kopiemy dalej.
Wczoraj jak mi się blisko w ogóle udało zaparkować. I polazłem teraz po słuchawki do Minelaba, bo się w Minelabie zepsuł głośnik. I nic nie słychać. I poza tym się muszę tutaj mocno skupić. Bardzo wysoki sygnał duży był i coś widzę, jakiś przedmiot okrągły. O co to chodzi z tym? Jakiś kabel? Co to jest? To jest na pewno to? Na pewno, na pewno? Tak, tak, ale co to jest? To dajcie mi chwilę, tak? Powiem wam, że robi się bardzo ciekawie. Jest to wielki laps i ja nie wiem, czy to nie będzie czasami srebro. Zobaczymy. Jakiś czas później ten grób większy, bo dzieciątko zostało już wyeksplorowane, a ten większy, no rysują się, ale bardzo też jakaś drobna osóbka.
Ale jest układ anatomiczny.
Ale bardzo drobna osóbka, nie?
No. Dziecko.
Dziecko też? Dziecko też. A tam widać, tam w ogóle miszmasz, jak nie wiem, ale widać czaszkę już.
Tu jest totalnie przemieszane.
Prawdopodobnie. Tam ta kość, która wystaje. A ja jeszcze nie zdążyłem tej monety, no, mam nadzieję, że monety wydziobać. Dajcie mi chwilę. Starałem się, ale mi nie wyszło. I na razie mamy coś takiego. Ale mam myjkę ultradźwiękową i dzisiaj to do myjki ultradźwiękowej poleci.
Proszę bardzo. Tu był ten laps, a tutaj teraz bardzo niski sygnał 20 i chyba będzie srebro. Chyba będzie srebro. A nie, bo to guzik jest jakiś. To jest jakiś guzik z takimi... Z taką gwiazdą. O, ale to nie będzie jakieś strasznie stare. Dobra, zostałem tutaj sam. Namierzyłem jeszcze na sam koniec dwie monety i się stąd ewakuuję. Już wam pokazuję, jak wygląda plac boju. Tak wygląda pobojowisko. Tam jest to miejsce, gdzie te groby wychodzą. Tutaj na razie nic się nie udało namierzyć z kości. I takie dwie monety jeszcze wylazły na sam koniec. No i trzeba je wyczyścić, żeby cokolwiek wiedzieć. Akurat mam myjkę ultradźwiękową w Odyńcach, więc jedziemy na Odyńce przetestować ją. Mam nadzieję, że jedziemy na Odyńce. Czy ja stąd wyjadę, czy ja to wykręcę. Dojechałem już na Odyńce. Idziemy zobaczyć co i jak i wymyć te monety. Tu widzę, że chyba dostawy jakieś były. Ogólnie to tu jest rozpiździel, ale ja zgubiłem monetę, tą najważniejszą. Chwilę tak. Musiałem ją gdzieś... O, Pandora tu jest moja. Musiałem ją gdzieś włożyć, ale nie wiem gdzie. Niech się tu to robi. Niech się tu to robi ile? Minuta? Nie wiem, o co to chodzi. Tu jest włączenie, wyłączenie. Ciekawe, czy to w ogóle zda egzamin. Udało się ją znaleźć. Idę ją wrzucić tam. Albo jego, guzika. Monsieur InPost przyjechał. Trzeba mu pomóc. Monsieur InPost, monsieur. Jeszcze nazad. Nie, tyle. Czy jeszcze coś?
To jeszcze? To.
To. Monsieur, monsieur InPost. Ląduj tam, niech się to naładuje. I zaraz to wrzucimy. I mamy tutaj pełno różnych rzeczy do czyszczenia, więc coś się tam wykorzysta, coś się tam użyje. Płyny, nie płyny, konserwa. Tu mamy jakieś płyny, agra, coś tam. A teraz żarło. Żarło się robi. Zapomniałem Kaśce jeszcze dać tego dekla. Dekiel? Z spodu? Dno naczynia, dno. A teraz będzie operacja na żywym organizmie. Jakiś czas później. To się okazał guzik. Taki laps. Guzikolaps. Nazwijmy to tak. Tu jest cała czarna woda z tego. 20 groszy PRL. To od razu wyjąłem, jak zobaczyłem, co to jest. Ten guzik już widzieliśmy. I tutaj takie cienkie sreberko. I na nim, gdzie tu jest światło dobre? Na nim coś tutaj widać. Ale taki agon.
Taki agon, że szkoda gadać. Proszę bardzo, spaghetti bolognese podano do stołu. Okej, którą mamy godzinę? Okej, godzina 16, jadę na szybkie zakupy. Ja mam montaż z 4 dni. Przyszedł czas na taktyczne zakupy. Zakupy zrobione. I są my. O kurde, moje plery. Dobra, jestem na miejscu. Teraz szybki prysznic i trzeba się brać do roboty. Jakby to... Już nie, jakbym nie wrócił z roboty. Jezus, jeszcze ten syf. Zabieram się za robotę, montaż, montaż, montaż. A wam dziękuję za dotrwanie do końca i trzymajcie się. Mam nadzieję, że się podobało. Hej!